Proszę Państwa, nazywam się Urszula Jędrzejczyk, jest tutaj na sali razem ze mną również mój mąż Grzegorz Jędrzejczyk. Założyliśmy wspólnie prywatne muzeum, które nosi nazwę Muzeum Dawnej Wsi Domek Tkaczki. I o tym muzeum właśnie Państwu opowiem. Historia muzeum zaczyna się w 1993 roku na strychu w rodzinnym domu mojej mamy w Majkowie koło Skarżyska. Znalazłam czółenka, nicielnice i płochy, części warsztatu tkackiego, którego używała moja babcia, oraz kobylicę mojego dziadka. Na zdjęciu jest mój dziadek i te wszystkie znalezione przeze mnie przedmioty. Krosna nie zachowały się. Po latach udało mi się znaleźć podobne w Suchedniowie. Na zdjęciu jest moja babcia Eleonora Niewczas. Na dole są krosna znalezione w Suchedniowie. I właśnie te narzędzia tkackie oraz kołodziejskie dały początek kolekcji związanej z dawną wsią, która jest uzupełniana do dziś. Kolekcja pokazywana była na wystawach w różnych placówkach kulturalnych, m.in. podczas Festiwalu Technologicznego Kuźnice Koneckie w Muzeum Wsi w Maleńcu i Muzeum Wsi Kieleckiej Skansenie w Tokarni. Dawne narzędzia, przedmioty codziennego użytku oraz tkaniny wykorzystywane były w pracy z młodzieżą, dziećmi i dorosłymi, we współpracy ze szkołami w Bliżynie i Skarżysku. Eksponatów ciągle przybywało. Urządziliśmy stałą wystawę w dawnych zabudowaniach gospodarczych i organizujemy warsztaty tkackie, pokazy oraz wspólnie z gminą Bliżyn, Stowarzyszeniem Rdest i Stajnią Jagiełka cykliczne imprezy, takie jak Dzień Tkaczki w pierwszą sobotę października oraz w Jokoniku po chodniku. Dzień Tkaczki my wymyśleliśmy i dołączyła się prawie cała Polska już do tego dnia. W pierwszą sobotę października obchodzimy w Polsce Dzień Tkaczki. Składamy sobie życzenia samych szczęśliwych splotów zdarzeń. Eksponatów przybywa. Mamy udokumentowany cały proces obróbki lnu, od wsiania lnu. Posiadamy wszystkie narzędzia, do tego plansze z lnem z każdego momentu tego procesu. I taka duża wystawa, która była w latach 2007-2012, nosiła nazwę Kolorowy Kod Kultury.
Wędrująca wystawa, na której prezentowane były tkaniny ludowe lub inspirowane ludowymi, robione na krosnach, ale prezentowane tak, by pozbawić je pierwotnej użytecznej funkcji. Wystawa prezentowana była m.in. w galerii na piętrze Biura Wystaw Artystycznych w Kielcach, podczas której dzieci ze szkoły muzycznej próbowały zagrać melodię z chodników, wykorzystując dzwonki polifoniczne i przypisane nutą kolory. Prace pokazywane były w różnych miejscach, w remizie, w gospodarstwie agroturystycznym, w księgarni, w bibliotece, podczas Europejskich Dni Dziedzictwa, a także były wykorzystane przez młodzież podczas happeningu. Zakup tkanin był możliwy dzięki stypendium z Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego, które otrzymałam w 2007 roku. Uczestniczymy w imprezach plenerowych, na których prezentujemy dawne ginące zawody. Odtwarzaliśmy dawną wioskę podczas festynu Przystań Bliżyn, Glina i Tkanina w 2011 roku. Braliśmy udział w targach turystyki wiejskiej AgroTravel w latach 2009 i 2010, a w 2011 roku w programie Kawa czy Herbata. To my. I ważna data, 25 czerwca 2012 roku. Ponieważ zaczęto mówić i pisać o nas muzeum, postanowiliśmy z mężem oficjalnie je założyć. 25 czerwca 2012 roku minister kultury i dziedzictwa narodowego Bogdan Zdrojewski podpisał regulamin Muzeum Dawnej Wsi Domek Tkaczki. Obowiązki. Muzeum jest jednostką organizacyjną nie posiadającą osobowości prawnej, ale ze zdolnością do czynności prawnych. Działa na podstawie ustawy o muzeach i ustawy o organizowaniu i prowadzeniu działalności kulturalnej. I w dalszym ciągu już jako muzeum organizujemy warsztaty tkackie dla dzieci, młodzieży i dla dorosłych. Uczymy, jak złożyć krosna, uczymy, jak przygotować osnowę, wykonywać tkaniny, uczymy tkać na ramach, bartkach i krosnach poziomych. Proponujemy dla dzieci zabawy, jak to z lnem było, a dla dorosłych nauka tkania. Każde dziecko zanim usiądzie do krosien, tych krosien, które właśnie tutaj stoją, będą użyte jutro, każda dziewczynka kładzie zapaskę na siebie, a każdy chłopiec kapelusz. Odwiedzają nas grupy zorganizowane. To wtedy byli uczestnicy kursu na przewodników świętokrzyskich, dziś już przewodnicy. Odwiedził nas zespół ludowy Jaworzanki podczas Dnia Tkaczki. Zawędrował do nas Festiwal Wędrowania, którego organizatorem jest właśnie Centrum Edukacyjne Szklany Dom. Uczyliśmy się nawijać osnowę razem ze znajomymi. Uczymy dorosłych, uczymy dzieci, panów, panowie. Uprzedzamy zawsze, że tkanie uzależnia.
No i współpraca. Nie byłoby tego wszystkiego, gdyby nie współpraca przede wszystkim z rodziną. Mąż wciela się w postać, rolę kołodzieja. Pomagają również nam synowie i synowa. Współpracujemy między pokoleniami. Na zdjęciu powyżej dzieci grają na dzwonkach polifonicznych ludowe melodie. To takie nawiązanie do układu pasków. Podobno można zagrać melodię z chodnika. A na zdjęciu na dole jest zespół ludowy Kuźniczanki, który jest podczas widowiska u tkaczki według mojego scenariusza. Współpracujemy z seniorkami, z tkaczkami podczas takich projektów jak Białe Portki, Wernik, Scołnek i Wisinka. Na zdjęciu jest pani Leokadia Okła. Zapraszamy od maja do października. Domek Tkaczki można zwiedzać po wcześniejszym ustaleniu terminu. Zwiedzanie jest bezpłatne. Kontaktujemy się, można się skontaktować z nami mailowo, telefonicznie. Można znaleźć również informacje na stronie www.domektkaczki.pl oraz na Facebooku. Ułatwi trafienie do nas mapa Google. Jeśli wpiszemy Domek Tkaczki na stronie mapy Google, łatwo znajdzie się trasa do nas. Dziękuję.